Są podobne blury. Tu macie oryginał i poprawioną przeze mnie. Siema byku, jeżeli chcesz wziąć udział w konkursie, który trwa jeszcze cały tydzień do piątku, to wbijaj w link w przypiętej karcie, tam jest informacja o konkursie. Wystarczy, że subskrybujesz ten kanał, wystarczy, że obserwujesz mojego Instagrama i możesz wygrać nagrodę o wartości ponad ośmiu stów. Więcej informacji tam. Siema Prozuraki, dzisiaj oceniamy wasze animacje, będę je poprawiał. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie dużo animacji, które będą faktycznie autorskie, które wy będziecie chcieli, żebym ja poprawił. Mam nadzieję, że szykuje się ciekawy odcinek, interesujące animacje, które będę mógł faktycznie poprawić, wskazać drogę i tak dalej. Że nie będzie zwiniętych animacji od jakichś mega gigantycznych autorów jak w poprzednim odcinku, bo to było totalnie słabe i totalnie nie na miejscu i się zaskoczyłem, że tak było. Słuchajcie, ponadto zbliża się sto tysięcy, a na sto tysięcy obiecałem wam, że będzie Draw My Life i muszę się wam pochwalić, bo schudłem już osiem kilo, więc powolutku idzie to w dobrym kierunku. Dzisiaj po raz pierwszy założyłem koszulkę nie oversize, tylko dopasowaną, żeby to było jakkolwiek widoczne. Mam nadzieję, że coś tam się dzieje. Tak jak wam mówiłem na Discordzie, w końcu mam regres choroby i mogę wrócić do ćwiczeń, więc ta waga zacznie iść w dół, co mnie bardzo cieszy, więc myślę, że przez wakacje zejdziemy sobie do optymalnej wagi i tego będę się już trzymał jakby do końca życia, o ile mi pozwoli zdrowie po prostu. Wszystko jest jak w najlepszym porządku, więc widzę, że mamy osiemdziesiąt trzy nowe maile, więc dzisiaj raczej szybki odcinek. Zobaczymy, co żeście przygotowali. Mam nadzieję, że będą to autorskie prace i tak jak mówię, będę się starał dzisiaj jak najwięcej wam pomóc. Mamy coś od Karikona. Cześć, wysyłam ci moją pierwszą w życiu animację. Siedziałem nad nią kilka godzin, ale myślę, że było warto. Dobra, sprawdźmy ją. Okej, blok ekipa mocno, ale widzę, że mój poradnik się przydał. <laughs> Co jest? Czemu ona... Co się tam... Dobra, zbluruję to. Ogólnie poprawnie, fajnie, że mruga, troszkę wolno, brakuje ci trochę klatek na sekundę przy tym mrugnięciu. Jeżeli te mrugnięcie byłoby szybsze, byłoby dużo lepiej, ale ogólnie widać, że obserwowałeś mój poradnik i dużo ci pomógł. Słuchajcie, jeżeli chcecie wiedzieć, jak zrobić podobną animację, to macie, pamiętajcie, tutaj poradnik z tego, jak zrobić animację w stylu blok ekipy. No widzę, że to by się przydało. <laughs> Jakby cały schemat jest mocno do poprawy. E, myślę, że jest w porządku, widzę, że zastosowałeś dużo, jest mimika, jest ruch ręką tutaj. Powiedzmy, że jaki jest, taki jest, ale był na zadowalającym poziomie, ok? Dużo więcej klatek na sekundę, musisz włożyć dużo więcej pracy, lecimy dalej. Dobra robota, ale ćwicz dalej, bo to jest po prostu poprawne, ale nie jest to jeszcze dobre, ok? Naszor Anims, hej, jestem Szymon, mam dziesięć lat i chciałbym pokazać ci moje animacje robione w Macromedia Flash Professional osiem i w Pivocie. Niektóre nie są dokończone, mam nadzieję, że ci się spodobają. Słuchajcie, od razu wy weryfikujcie, ok? Ja nie mówię, czy coś jest, czy coś jest zwinięte, czy nie. Wy weryfikujcie w komentarzach, nie karćcie mnie za to, że inni zwijają pracę, ok? Bo ostatnio widzia-, widziałem, że pisaliście, o, skradzione, łapa w dół. Proszę was, bo to jakby mi to robi pod górę, ok? Piszcie mi, w której minucie była zwinięta praca, a wtedy całość kredytów, które dałem tej pracy, są anulowane, ok? Ja zakładam, że to jest twoje i w ten sposób będę oceniał. Ładne kąty padania kamery i wszystko jest jak najbardziej poprawne, ale kurczę, zaczynam mieć wątpliwości, wiesz? Sprawdźmy więcej, jest to bardzo dobrze zrobione, więc ja oczywiście mam podejrzenia od razu. Ten sam patyczak i wszystko jest w tym samym stylu. Hmm.
Nie, to jest po raz kolejny zrobione w takim stopniu, jakby to miało być poradnik, nie? Powiem tak, jest to dobrze zrobione i na razie nie ufam. Bardzo nie ufam. Wow! Ktoś nawet zrobił, kurczę, blura w piwocie. Ja ten efekt zawsze robiłem w postprodukcji już. Jeżeli to jest faktycznie twoje, szacunek, bo widać, że masz pojęcie o kątach podania kamery i o całej reszcie, ale ja podejrzewam, że jakbym poszukał trochę na necie, jakbym znał się na tych stronach, to bym znalazł to gdzieś, nie? Bo to jest... Widać, że to jest wszystko od innej osoby, więc nawet jeżeli to jest zwinięte, to ktoś się postarał i zrobił tak, żeby to było legit, nie? Zobaczmy się to we flashu, bo jeżeli tu będzie taki sam styl, to jestem w stanie w to uwierzyć, ok? Bo jedna i ta sama osoba nie zrobiłaby tylu animacji zarąbistych w piwocie i we flashu, bo to by się chyba raczej od siebie różniło. E, tak, wiem, że nie jest ActionScript dwa zero, ale i tak mi to odpalisz. Okej, słuchajcie, jest to cały czas podobne. Są dźwięki. Poczekajcie, to może być jego. Jeżeli mi nie znajdziecie dowodów, że to jest y, zwinięte, to ja wierzę, że to jest jego, bo nawet tutaj te patyczaki wyglądają identycznie. Są podobne blury. Muszę tylko zobaczyć, tu jest dotąd. Stwórzmy nową warstwę, cyk. A jak był na początku? Jestem ciekaw, czy on taką samą wysokość zachował. No właśnie, widzisz? Oni tu mają lekko ugięte nogi, rozumiem, ale aż taka różnica w wysokości gościa? Trochę, trochę tu zeszło, nie? Tym bardziej, że to był ten osobnik. A tak bym się wyprostował. Trochę tu, zobaczcie jak tu uciekła, widzicie? Proporcja trochę zwinęła się. On po prostu bardzo mocno nogi rozciągnął, bo zobaczcie, że tułów jest taki sam, no. Okej, może, może to jest w miarę poprawne, chociaż moim zdaniem to jest troszkę za długie. Ogólnie te uderzenia są w porządku, widać, że robił to ktoś, kto potrafi animować, kto ma pojęcie o dynamice, nie? Czyli było, wiecie, przygotowanie do ruchu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dopiero walnięcie. Dodany efekt, który nie wiem dlaczego jest taki krótki. O mój Boże, jaki jestem zły. Nie nagrało mi się wszystko, co poprawiałem w tej animacji. Ale dobra, zrobię to jeszcze raz. Trudno, zrobimy to jeszcze raz. Patrzcie na to. Załóżmy, że to jest tej osoby. Jeżeli to jest twoje, to naprawdę dobra robota. Widać, że masz podstawy i ogarniasz. Jeżeli to jest kradzione, i tak pokażę wam, co można tutaj... W ogóle porąbane jest to, że ja muszę się zastanawiać, czy ta animacja jest wasza. Naprawdę, przez poprzedni odcinek strasznie mi zepsuliście podejście do tej serii i będę się długo o to na was złościł. Zobaczcie. Jest tutaj mocny blur, który jest w miarę w porządku, ok? Bo ten ruch wygląda fajnie, jest wszystko git, ale tam są jakieś migające elementy, tu jest coś, czego nie powinno być, nie mam pojęcia, czym to jest. W każdym razie zobaczcie, ten ruch. Można go zrobić lepiej, patrzcie na to. Usuwamy sobie te klatki, bo to jest to samo, tylko zmieniony jest blur. Usuwamy to, pyk. Tą do, dopełniamy tam, gdzie była, ok? Klikamy F sześć, utwórz klasyczną animację. Przede wszystkim przesuwamy to delikatnie do rantu. Tu musimy przede wszystkim wejść we właściwości. Dajemy rozmycie zero, bo to jest przesada, żeby aż takie mocne było. Przesuwamy to delikatnie do rantu, żeby był efekt ruchu. Nawet dociągamy w ten sposób. Cyk, wtedy musimy tego gościa tutaj przesunąć delikatnie do prawej i wszystko jest git. Już mamy lepszy ruch, nie? Cyk. Tylko że ten blur tutaj musimy zmienić. To jest przesada, żeby było aż sto. Dajemy dwadzieścia około i tutaj w połowie już przerywamy ten ruch na zero blura. Z tego względu, że to jest po prostu za duży blur, ok?
To wygląda rozsądniej, bo to jest za krótki ruch. Jeżeli on by biegł i by się wbił w niego, wtedy taki blur ma rozsądne jakby podłoże, nie? Możemy nawet ustawić trzydzieści. Następne, jeżeli chodzi o efekty, zmienię wyjątkowo kolor na czerwony, żeby wam było to prościej zauważyć. Zobaczcie, fajnie wygląda, ale się szybko urywa, cyk. Tak jakby błyskało, tylko dziwne, nie? Nawet w wystrzałach i tak dalej robi się to dłużej, więc po prostu robimy kilka klatek dodatkowych, żeby to uwydatnić. Włączamy sobie onion skina i dorysowujemy tutaj trochę, wiecie, e, takiego rozprysku, nie? Jakby. Cyk, cyk, cyk. Ja oczywiście no, nie mam nacisku, bo mi ten tablet nie działa, tak jak powiedziałem, przez to, że to jest inny action script. I teraz o co chodzi? Dlaczego robię to i takie długie? Bo zobaczcie, jeżeli chodzi o rozbrysk krwi, czy, czy na przykład w animacji ktoś dostanie w szczękę i ślina mu wyleci. Na rantach leci wolno, tu wylatuje bardzo szybko, bo jest wrażenie ruchu, nie? Więc tu możemy lekko zawinąć ta, ten płyn nasz i tak dalej, żeby to po prostu było, wiecie, ciekawsze, okej? Dla oka. Parę kropeczek dodajemy też, żeby to było, e, wiecie, ciekawe, no bo to jest jednak płyn, więc tego musi być sporo. Nawet jeżeli to miał być impact, to myślę, że powinien wyglądać troszkę inaczej, jeżeli chodzi o impact, więc zakładam, że to jest płyn. Jeżeli chcecie mieć większe wrażenie ruchu, klikajcie sobie w szóstkę i po prostu poprzesuwajcie to dalej. I zobaczcie, ten efekt wygląda dużo lepiej niż coś takiego. Bo tu w ogóle nie widać, nie widać tego efektu, nie ma nawet ruchu, nie? Więc to jest płynniejsze. Jeżeli chcecie robić blura, róbcie go lekkiego na froncie, dopełniajcie szybko do zera i dociągajcie ruch do strony, żeby nadać prędkość, zamiast robić blura stabilnego, bo zobaczcie, że to jest blur, który stoi w miejscu i to wygląda dziwnie, ok? To wygląda dużo lepiej. Jeżeli to jest z poradnika zwinięte, przepraszam, ale i tak nauczyliście się czegoś nowego. Lecimy dalej. Jeżeli to jest twoje Nashor Anims, bardzo dobra robota, masz podstawy, troszkę więcej jeszcze musisz się nauczyć. Jeżeli to jest z poradnika, trudno, ale i tak całkiem dobrze zrobione jest, naprawdę, troszkę tylko do poprawy ogólnie, cała mechanika jest git. Despyro, cześć, Prozure to moje animacje z twoich poradników, uczę się dopiero, gdyż zacząłem od około miesiąca, a to są moje pierwsze dwie animacje. Powiedz, co można w nich poprawić, z góry dzięki. Sprawdźmy to. Tu jest troszkę dziwna grawitacja. Dobra, skupmy się na tym. Tu było spoko przygotowanie do ruchu, tu zrezygnowałeś, nie wiem dlaczego. Go obrócił, tutaj brakuje ruchu, patrz. Robimy dalej, przygotowanie kolejne. F siedem. Eee, weźmiemy sobie, skopiujemy to. Oczywiście w ten sposób, cyk. I teraz będę chciał czarnym, bo ty masz chyba kolor czarny, prawda? Tak jest. Było przygotowanie do ruchu. Raz, dwa, trzy. Robisz dwójkami, więc będę się starał robić dalej to dwójkami, ale czasami są potrzebne też jedynki, więc zobacz. Miałeś zgięcie. Raz, dwa. Powinno to zgięcie dochodzić i zwalniać już teraz, czyli robimy raz. E, wiecie, grzbiet do tyłu, noga do przodu troszkę bardziej. Tu już musimy zacząć go po prostu e, wyrównywać do tego, co on chce zrobić. I na, i ty go chcesz tu obrócić. A po co chcesz go obrócić? Żeby go powiększyć? Powiem ci tak, no ten ruch jest troszkę nie... Hmm, jakby to powiedzieć, on jest niemożliwy do wykonania. Inaczej, bo jakby on musi iść do tyłu i do przodu. To jest niemożliwe, jeżeli robimy grawitację. On może ewentualnie wyskoczyć do góry i skoczyć z powrotem w dół.
Uwaga dla was, jeżeli nie wiecie, gdzie jest ziemia, rysujcie sobie na nowej warstwie kreskę po prostu, ok? Czekaj, te nogi tutaj, jeżeli ja chcę robić ten ruch, one powinny się bardziej rozszerzać tu już. Ta noga powinna być bardziej do tyłu. Czajcie, jest ruch. Oczywiście wielkość stickmana się zmieniła, bo <laughs> jak mówię, nie robiłem tego od początku, ale ogólnie jest ten sam ruch, który ty chciałeś uzyskać, tylko rozsądniej zaplanowany. Grawitacja ma sens, on tymi nogami jeszcze dociągnął wtedy wagę ciała do ziemi. Jeżeli chcesz więcej tutaj impetu, to możesz jeszcze dodać, zobacz. E, jakiekolwiek speedliny, czyli zrobimy coś takiego. W miejscu, gdzie jest impet, robimy delikatnie, patrzcie, tu sobie naciskajcie kilka F sześć. Tu robicie góra, cyk, cyk, cyk. Robicie dół z powrotem, tu robicie w drugą stronę dół. Got it? Każdy strzaił, co można było poprawić? Dodawajcie efekty, dodawajcie easy i ease outy, delikatne drgania ekranu i naprawdę będzie dużo lepszy efekt. Zobacz, twoja animacja, którą poprawiłem w dziesięć minut, jest chyba dużo lepszy impet niż to, co ty miałeś. Yy, inaczej, jest to samo, co chciałeś uzyskać, tylko z zachowaniem podstaw animacji, ok? Możecie, możecie mówić, że to było łatwe, ale to jest trudne. Coś takiego jest wykonać naprawdę trudno, bo ogólnie wszystkie pozy wykonane w ruchu, to macie oryginał i poprawioną przeze mnie. Wszystkie pozy wykonane w ruchu są naprawdę trudne. Ogólnie dobra robota, kombinuj dalej, ucz się, oglądaj poradniki. Mam nadzieję, że to też ci trochę pomoże zrozumieć to i owo. Lecimy dalej. Czekaj, dobra, Tajemniczy dom, cały film. Nazywam się Michał, jest to moja druga animacja dla ciebie. Pamiętasz animację Jafar? Tak, pamiętam, oczywiście, że pamiętam. Rysowałem to, jak miałem osiem lat, wow. Pamiętam, to była ta poklatkowa na kartce papieru, okej. Samo, jeżeli ty to wszystko sam robiłeś, jakby, jakby zakładam, że ktoś ci mógł pomagać. Jest bardzo poprawnie to zrobione, ej. Widać, widać, że to jest sześć godzin, okej? Ale masz strasznie freaky te postaci, jeju. Ale wiesz co? Pomijając wszystko, w Chojraku były takie fazy, że jak oni szli zawsze gdzieś do jakiegoś cyrku, albo w ogóle ta bajka jest strasznie psychodeliczna, kiedyś też bym zrobił z niej odcinek. Um, jak oni szli gdzieś do jakiegoś miejsca strasznego, to zawsze tam w obrazy i tak dalej jakieś takie zwariowane były wiksy, nie? Jakieś takie, nie wiem, rozpikselowane postacie, uśmiechające się i tak dalej. I to trochę wygląda jak to, nie? Jakby tam <laughs> ktoś po prostu był za oknem i coś, nie wiem, robił dziwnego. <laughs> Nie, ale to było creepy. Wow, to jest strasznie creepy. Ale ogólnie szanuję, widać, że jest nakład pracy, jest to w miarę płynne, jak na plastelinowe, jak na takie poklatkowe frame by frame robione zdjęcia. E, kamera była statyczna, więc się naprawdę musiałeś tam wciskać gdzieś z telefonem albo z aparatem, więc to też szanuję. Rozwijaj się, bo naprawdę to jest, to jest duża, duża szansa dla ciebie, żebyś był w tym dobry, bo jak na swój wiek to robisz naprawdę, naprawdę dobre prace i przykładne prace, a to jest duża, duża nauczka dla innych, leni przede wszystkim. Włożycie w coś dużo czasu, to naprawdę będzie naprawdę, naprawdę dobre. Ja tutaj szanuję, masz Pięć klasków ode mnie. Dobra robota, rób to dalej, bo będziesz w tym dobry. Już jesteś w tym dobry, a będziesz naprawdę dobry, jak poznasz zasady działania wszystkich takich elementów. Baby, hej, to moja pierwsza animacja, wiem, wiem, bardzo krótka, ale to dopiero początek. Robiąc ją, wspomagałem się twoim poradnikiem, pozdro. Zobaczmy, czy ci to wyszło. Ej, nawet w porządku. Wiesz, czego brakuje? Kurczę, szkoda, że nie mogę tego odpalić yy, u siebie w programie. W tym momencie tutaj powinno być troszkę mniej. Zobacz, fajnie, że ten ruch tam się u ciebie zgadza i tak dalej. Jeżeli chodzi o przejście tego tu, tu i tu. Ale zobacz, przede wszystkim co mogłeś zrobić inaczej. Co mogłeś poprawić? Jeżeli chodzi o tło. Bierzesz sobie ten kolor, cyk. Bierzesz sobie ten kolor i zobacz. Robisz sobie gradient najlepiej. O, powiedzmy, że masz tyle kolorów, nie? I robiąc to przejście z jednej klatki na drugą, jeżeli chodzi o tło, mogłeś zrobić coś takiego, zobacz, w tym kolorze. To jest bardzo proste, dlatego robię to w tym, ten sposób, żeby ci tylko pokazać. Kwadrat w tym kolorze F sześć, bierzesz sobie ten kolor, wypełniasz F sześć, ten kolor wypełniasz F sześć. Wiesz, jak ci się płynnie zmieniło tło na inny kolor? I tu powiedzmy, że chcesz zrobić jeszcze taki kolor, tylko trochę ciemniejszy, więc robisz to po prostu dalej, dogłębniej. Cyk. I przy tej zmianie tła to już jest pierwsza poprawka, którą mogłeś zastosować, bo to było dużo płynniejsze, dużo ciekawsze dla oka. Drugą poprawką, jaką bym zastosował, to to, że ta zbroja się zaczyna pojawiać dopiero, nie? Czyli robimy, że wiesz, że na przykład... Yy... Mam nadzieję, że w ogóle podoba. Piszcie mi koniecznie, czy wam się podoba taka forma odcinków, ok? Bo ja się staram tu robić jak najlepsze dla was te odcinki. Prosiliście mnie, żebym poprawiał, więc w końcu to robię i mam nadzieję, że jakby wyciągniecie jakieś lekcje z tego faktycznie. I zobacz, jeżeli ty chciałeś robić, jakby nie będę już tego rozciągał, ok? Bo mogłem zrobić animację tego ruchu, byłoby dużo lepiej. Ja chcę samą animację pojawiania się zbroi. Patrz, jeżeli chciałeś zrobić, że ta zbroja się zaczyna na nim pojawiać, nie? Eee, zróbmy, najlepiej robić to od tyłu, czyli patrz, robimy od razu całą zbroję, robimy tutaj na przykład na, na łokcie, cyk, tu robimy na ramiennik, nie wiem, powiedzmy zrobimy jeszcze buta, ok? Kwadratowego, nieważne, naprawdę rysunki tu nie są ważne, chcę ci pokazać zasadę tego, jak to działa. No i zrobimy jeszcze hełm, powiedzmy, coś takiego. Teraz jak macie to zanimować, żeby to było nie od razu popnięte, tylko żeby to było ciekawsze. Patrzcie na to, już wam pokazuję. Rękawice mają się zaczynać od ręki do tego, więc wymazujecie od końca. Cyk, usuwacie. Hełm chcę, żeby się od góry zaczynał, więc wymazujemy końcówkę. Barki chcę, tak jak powiedziałem, od tamtego miejsca, więc wymazujemy ten element. Cyk, cyk. Klata niech się zaczyna od dołu, więc wymazujemy ten element. Buty niech się zaczynają tutaj od, ym, od łydek, ok? Cyk, cyk. Teraz patrzcie, mamy to. Teraz sobie tę klatkę klikamy F sześć, żeby ją skopiować i po prostu sobie usuwamy coraz bardziej, żebyśmy mieli w końcu do tego elementu, do którego chcemy mieć, czyli do początku, nie? Tak jak powiedziałem, klata i tak dalej, i tak dalej. Tak, żebyśmy mieli wymazane coraz więcej elementów, ok? Jeżeli macie jakiś dźwięk, powiedzmy, no, zróbmy coś głupiego na szybko, ok? Zróbmy to dobrze. Nie wiem, zróbmy coś takiego, że... Jeszcze zróbmy to z tym tłem twoim. Inaczej, jeżeli wam też elementu nie widać, na przykład chcecie jakiś obrys do niego, klikacie sobie S jako obrys, dajecie sobie na przykład trójkę i przeklikujecie nasze wszystkie tutaj elementy naszej zbroi.
Żeby była bardziej widoczna. No i zobaczcie, teraz nawet tło nam nie jest straszne, bo mamy ją obrysowaną. Mam nadzieję, że to ci też pomogło i wielu innym ludziom też pomoże uzbrajać wasze kurcze Transformersy, Iron Many i tak dalej na przyszłość, ok? Dobra, lecimy dalej. O, mamy maila, przepraszam. Wybacz, że ostatnio zajumałem animację, jak najszybciej prześlę coś mojego. I to jest dobre podejście. I za to... To jest bardzo dobre podejście. Wyciągnęliście wnioski i to szanuję. Czekam na coś twojego. Choćby to nie było aż tak dobre jak zajumane, to będzie twoje i przez to będzie najlepsze, ok? I to, to jest podejście, którego macie się trzymać. Ok, mamy coś, animację trzy D Blender. Witam, są ci moje dwie animacje do oceniania zrobione w Blenderze, ok.
To powiem teraz coś po angielsku. Znam tylko trzy słowa.
Spoko jest to zrobione. Serio, w sensie...
Jak to się zatrzymuje?
Co, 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 co? Czemu nie słyszę, co tam jest powiedziane? Sekunda.
Jak to się zatrzymuje?
<laughs> Nie słyszę, kurczę, tak bardzo chciałbym usłyszeć. Bardzo dobre, jedyne co widzę, to ci ucieka czoło przy mimice.
Powiem teraz coś po angielsku, coś po, po angielsku, znam tylko.
Widzisz? Mięsień ci puścił.
To powiem teraz coś po angielsku.
Ogólnie bardzo poprawnie. Szkoda, że nie mruga, bo to by dodało mu realizmu. Jest to freaky, ale jest to bardzo dobre i myślę, że na ten moment zakończymy, bo dużo dzisiaj poprawiałem. Dobra, słuchajcie, bardzo wam dziękuję za dzisiejszy odcinek. Dzisiaj troszkę spokojniej, e, troszkę były prostsze animacje, ale trochę więcej też po- pokazałem, trochę więcej wam pomogłem, poprawiłem, więc myślę, że nawet do sekcji poradników by się to nadawało. Piszcie mi, czy wam się podoba też taka forma odcinków. Raczej będę to robił naprzemiennie, czyli raz będę dużo poprawiał, raz będę dużo pokazywał. Wysyłajcie mi standardowo animacje na prozurę, animacje małpa gmail kropka com, żebym ocenił też wasze projekty i ewentualnie poprawił. Dzięki wam piękne za oglądanie. Jeżeli taka forma bardziej merytoryczna, bardziej uwagami wam się podoba, to zostawcie łapki w górę pod filmem i skomentujcie, że taką wersję odcinka wolicie. Jeżeli raczej wolicie te śmieszne animacje, oglądanie i targanie beki, to skomentujcie też, to raczej będziemy to robić wtedy naprzemiennie. Zobaczymy jeszcze, jak to wszystko wyjdzie. Dziękuję wam pięknie za oglądanie, dziękuję wszystkim moim patronom za wspieranie i cóż, trzymajcie się, widzimy się w każdy wtorek, czwartek i sobotę o szesnastej trzydzieści. Może w ten piątek dodam jeszcze paspartu, ale to wszystko wyjdzie w praniu. Dzięki piękne, do zobaczenia, cześć!